Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na Mecz Ligi Mistrzów. Tutaj nas z Warszawy, tak? Tak. A jaka Pana interesuje trybuna? Żyleta. Żyleta, z kartą czy bez? Halo, słucham? Z kartą czy bez? Bez, bo ja tu kibicem lecha jestem. Co Pan jest? Nic, bilet ja bym chciał się zorientować w cenę. 35 zł. 35, a na taką się złączą? Jest na siedzącą. Słucham? Jak na siedzącą? No no... Tam się nie siedzi, tam się stoi i się kibicuje. Ale na siedzącą trybunę. No to nakrytą czy gdzieś, tak? E, tak. No to od 60 do 80 zł. uhu uh, hu uh. mm. A swoją drogą to legia to stara. Kurwa legia jebona jest. Słuchaj, z za zafajdany, kurwa. Ja jestem kibicem lecha i mnie tu nie wkurwiaj. Ty mnie nie wkurwy, ale paru opierdolona dęta, zdejmij warę z nosa Będziemy i się wydyłaj kurwa w dupę, z felu pierdolony. Kurwy i śmiecie z Poznania, nie wyjedziecie.